Witam was bardzo serdecznie. Ja jestem ArtystaPisarz, a to jest kolejny odcinek serii Let's Play Mirror's Edge, w którym to trochę wam ponarzekam. Ponieważ, moi drodzy, kochani przyjaciele, zanim powstał ten odcinek, musiałem się nieźle natrudzić, ponieważ aktualizowałem Windowsa do wersji, ja mam ogólnie Windowsa 8, o czym pewnie kilkakrotnie już wspominałem. Wow, co ja zrobiłem? Złapałem się, ale puściłem, bo jestem idiotą. <laughs> Zapominam, że tutaj shift jest puszczeniem się krawędzi. Tak, podrzuci gnata w pobliżu nowego budynku. Aktualizowałem Windowsa do wersji 8.1 i to mi się wszystko poprzekręcało przez tą aktualizację. Ogólnie rzecz biorąc, program do nagrywania mi się spsił. Musiałem wchodzić w rejestry, naprawiać go. W tej chwili też nie jest jakoś specjalnie dobrze, ponieważ nie nagrywa mi pulpitu. Zasadniczo rzecz biorąc, nagrywa taką jedną wielką zieloną plamę, ale to na całe szczęście nie jest jakoś szczególnie potrzebne do... A, pościg ninja! To akurat nie jest specjalnie potrzebne mi do nagrywania let's playów. Więc tutaj nie ma żadnego problemu z tym dla was, natomiast dla mnie trochę jest. Ponieważ nagrywanie pulpitu potrzebne mi było do... Nagrywanie pulpitu potrzebne mi było do wstawiania tych filmików końcowych z... No z końca każdego rozdziału, na końcu każdego rozdziału jest filmik końcowy i ja wam te filmiki wstawiałem, ponieważ wiadomo, że nie przechodzę tego poziomu pierwszy raz, bo mi się siebie i was bym zamęczył tym, jak bardzo nie umiem w to grać. Zastanawiam się, co mam teraz zrobić, ale nikt nie pamiętam. Uciekać przed tymi ninjami głupimi. Właśnie o tym mówię. Właśnie o tym mówię. To już jest stracona w tym momencie rozgrywka. A, tam miałem... Nie. Hop. Może mi się trochę... Au! Przynajmniej życie zregeneruje. Nie zregeneruje się. Ech, przed chwilą przechodziłem ten level, ale i tak nie pamiętam trochę. Dobrze, przecież ich gubię. Znaczy, moim zamiarem jest zgubienie ich w tym momencie. Tutaj hop. Tutaj. Wbijaj na to szybko. Tutaj hop. I hop. No i to jest ten moment. To jest ten moment, w którym ja kompletnie tracę orientację. Co trzeba zrobić? A, tutaj jest po prostu ten głupi taki Przechodnik. Hop. No i musiałem się pobawić oryginalnymi plikami zapisów w grze, musiałem je kopiować. I w ten sposób dla was jest lepiej, ponieważ ja mogę jeszcze gadać podczas filmiku. Co było poprzednio, byłoby możliwe, ale musiałbym robić postkomentarz, a to by nie było takie naturalne. A teraz po prostu filmik leci naturalnie z gry, ponieważ liczy się, jakbym to przechodził pierwszy raz, a przechodzę drugi. Ponieważ skasowałem zapis, w którym to już przeszedłem i jest świeży restart. Więc tutaj akurat w tej kwestii nie będzie dla was, myślę, większych problemów. Może być problem z klatkami w pewnym momencie, ponieważ no Mirror's Edge trochę mi się też spsił i ostatnie rozdziały jakoś tak klatkują w niektórych momentach. Więc tutaj będziemy musieli to przeboleć, będzie to jak to ująć? Niekomfortowe dla was, ale będzie bardziej niekomfortowe dla mnie, uwierzcie mi. Ale no to już jest... Zbliżamy się powoli do końca serii, więc tutaj nie ma co płakać. A jak winda. O, lecimy. Hop. A, znowu ten dźwig! Na całe szczęście tutaj z tym dźwigiem nie będzie akurat za dużo informacji. Ja w ogóle nie wiem, czemu on jest podświetlony. Siema, Ziutek! Czemu ten dźwig jest podświetlony na czerwono? Ponieważ nie będzie z nim praktycznie żadnej tutaj... Co ja robię? Uciekam przed pościgiem, a tak naprawdę daje się tylko złapać. Nie będzie z nim żadnej interakcji. To od razu wam spoileruję. Taki spoiler to nie spoiler. Kurna, biegną za mną cały czas, cały czas słyszę tej kroczki takie śmieszne. To jest tak denerwujące. Sobie nie zdajecie sprawy. Ja się boję tych ninja, bo oni są kurna super potężni. Są kurna mutanty z projektu Ikar. Ej, hop. Właśnie o tym mówię. A nie, to są zwykli strzelający. Może zdążę wleźć na tę rurę, zanim mnie zastrzelą. Jak nie zdążę, to trzeba będzie ich zabić. Ostatnio zdążyłem, więc... Uuu, nawet nie było tak źle.
Rzuci karabin w budynku CCC.
Tutaj już za mną nie pobiegną.
Powinnaś stamtąd dostać gdzieś konflikt.
Okej. Teraz tutaj hop. Teraz tutaj hop. I hop. I znowu hop. I w zasadzie cała interakcja z tym dźwigiem jest taka, że zabiłem się. <laughs> Ale śmieszne. O Boże, jestem żałosny. No, może nie żałosny, ale... Zbyt dużo killi jak na jeden odcinek już. Znaczy, pamiętacie, co było w ostatnich odcinkach, pierwszych odcinkach serii. Kiedy to nagrywałem po prostu nie znając poziomów. To była dopiero masakra. Tam chyba z godzinę mogłem grać. Hop. I koniec interakcji z dźwigiem. Teraz jest moment, którego nie lubię, bo trzeba zrobić coś takiego. Hop.
A za pierwszym razem trochę mi z tym zaszło. I op. No, powinienem się przeturlać, a nie coś takiego, ale to nic. Ja cały czas nie rozumiem, po czym my chodzimy. Czemu w tym mieście nie ma żadnych budynków mieszkalnych, tylko są same jakieś takie, nie wiadomo co to właściwie jest, korytarze, kurna, gdzie są same śmieci wywalone. Znaczy może nie śmieci, ale jakieś takie, wiadomo, paczki, mopy. Dziwne to jest. No. Open the door. Znowu winda.
Jest na szczycie atrium, do którego za chwilkę dotrzesz.
O, atrium teraz będzie. Atrium jest jedną z fajniejszych lokacji w tej grze. Jest ogromne i super wysokie. Tam mniej więcej prawie na samą górę wejdziemy, więc... Wow, możecie sobie wyobrazić, <laughs> że ten odcinek jeszcze będzie trwał. Znaczy, może ja mogę sobie wyobrazić, ponieważ, no, przepraszam, ale słuchawki mi się przestawiły. Ponieważ ja nie mam pojęcia, ile ten odcinek będzie trwał, a wy możecie sobie po prostu najechać na dół myszką i sprawdzić. Gdzie to się zaczynało? Gdzie to się zaczynało? Tu się gdzieś zaczynało. Tu coś jest. No i tu coś jest. Okej. O, torbę znalazłem. To są takie znajdźki różne. Nie wiem, czy one coś... Znaczy, nie wiem, co one dają, bo coś na pewno dają. Pewnie jakieś tam opcje w tych dodatkach, ale to nie jest to, czego my szukamy tutaj. Chyba nie tu powinienem iść. Chyba bardziej tam. Myślę, że bardziej... Zdecydowanie bardziej tutaj gdzieś. Jak już znajdziemy początek, to wiecie. Po nitce do kłębka. Jak to się mówi. Teraz tak. O, jesteśmy na pierwszym poziomie atrium. O, tych poziomów jest chyba z 3 czy 4. Czy ja mam teraz? O, mówię, po nitce do kłębka, taki jestem sprytny, że... A, dobra, to jest tutaj. Hop. Teraz... Tak. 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 O, żebyście wy mieli pojęcie, jak ja się męczyłem z tym za pierwszym razem, czyli przed paroma minutami. Co ja zrobiłem? To było głupie, nie przyjrzałem się okolicy, przepraszam. O, tutaj. Uhu! To też było głupie. A, przyzwyczailiście się już do moich faili, prawda? Da się przyzwyczaić, to już jest 8 czy 9 odcinek serii, 9 chyba. Bo w ogóle zbliżamy się do końca, z tego co słyszałem jest 9 chapterów tej gry. A my już jesteśmy w 8, więc... O, już. Następny odcinek będzie prawdopodobnie ostatni, więc trzeba się powoli żegnać. A to jeszcze przed nami. O, tak powinienem zrobić, a ja głupi jestem czasem.
Teraz tędy. To już jest drugi poziom tego atrium. O, poziom, którego nie lubię tak w zasadzie. Trzeba zrobić coś takiego. O, tak. Ale łatwo, bardzo łatwo jest spaść przy tym, co przed chwilą widzieliście. No, ja wprawdzie nie spadłem. I teraz jest moment, którego ja nie rozumiem. To znaczy teoretycznie powinna istnieć jakaś ścieżka, która zaprowadziła mnie od razu na tę wyskocznię. Ale jej nie ma. Znaczy, nie wiem, może jest, ale ja jej nie zauważyłem. I muszę skoczyć tak po prostu tutaj na ten sam cypel. To tak dziwne trochę jest. Też za pierwszym razem miałem z tym problemy, żeby to w ogóle znaleźć. I znowu tak. Wow, ale mi szybko idzie. To już jest trzeci poziom tego atrium. Jak ja się cieszyłem, jak doszedłem na ten poziom, to sobie nie zdajecie sprawy. Teraz tak, tutaj. A! Tu jest ukryte tajne wejście do komnaty tajemnic. Ono może nie jest jakoś specjalnie niewidoczne, ale za pierwszym razem trudno je było znaleźć. Wow. I się zabiłem. Jak to ja. Muszę się czasem zabić. <laughs> Tak dla rozrywki. O. Hop. No co by było w tym zabawnego, jakbym się nie zabijał, prawda? Wszyscy lubią śmierć. Znaczy, ja lubię śmierć jako postać. Tą ze świata dysku. Jak ktoś czytał świat dysku, to wie, że tam jest bardzo fajnie narysowana śmierć. Jako taka. No wiadomo, że postać, prawda, w czarnej szacie z kosą, szkielet. Co jest? To przez to, że ruszam myszką jakoś. Postać w czarnej szacie, szkielet z kosą, nie? Ale ma bardzo ciekawy charakter, ponieważ na przykład lubi koty, chciałby pracować w tej, od czasu do czasu w smażalni frytek. Znaczy tam frytek nie ma, to jakieś takie właśnie szybkie dania na wynos. Jakiekolwiek by one nie były. Tak więc w ogóle fajna postać. Też ma bardzo filozoficzne podejście do życia, chociaż nie lubi filozofów. Czy mnie by chyba nie polubił. <laughs> Znaczy nie lubi takich filozofów. U nas w branży to się nazywa sofiści. <laughs> Czyli ludzie, którzy prowadzą Boże, jakie trudne słowo to jest jednak. Czcze dyskusje na tematy kompletnie bezsensowne. Co ja mam to przeskoczyć? Chyba nie. Po co ja tu wlazłem? Nie mam tu wleźć, przesadziłem trochę. Chyba się zagalopowałem specjalnie i szukałem ścieżek, których twórcy mi nie przeznaczyli.
Gdzieś obok ciebie jest kanał wentylacyjny.
Tak, wiem, widzę go.
To szybka droga na
Znaczy nie w tym momencie, ale tutaj. A tak normalnie to śmierci to nie lubię, jak ktoś umiera. Może nie, że płaczę, w sensie w grach, nie? Bo rzeczywiście jakby mi ktoś bliski umarł, to bym się pewnie popłakał, ale to chyba normalne. Także ogólnie mnie to specjalnie nie wzrusza w grach, ale też nie jest to specjalnie dla mnie ciekawy zabieg.
Nie powiem wam, dlaczego rozmawiamy na ten temat. Nie wyciągniecie tego ze mnie. Dostałem SMS-a i nawet nie wiem od kogo, ale nie sprawdzę teraz.
Coś ciekawego. Czyli co na przykład?
Ostatnio dostaję SMS-y albo od mojej mamy, albo co zdarza się znacznie, znacznie... O, i tutaj zaczyna gra klatkować. Mamy 7 klatek momentami, więc... Ale przeżyjemy to, słuchajcie. Albo od mojej dziewczyny, albo od mamy. I od mamy to jest jakieś 5%. Wow. A od mojej dziewczyny to jest reszta. I to jest kolejne pomieszczenie, którego ja niespecjalnie. To jest, tak więc byliście przed chwilą świadkami tego słynnego... Wow. Teraz jesteście świadkami tego słynnego... Ahahaha, ale się zarąbiście z tym chodzi. Uhuhuhuhuhuhuhu. Tego słynnego klatkowania, o którym wam już wspominałem. Op. Aha. Co, jak zejdę na dół, to się zabije? Nie.
Widzisz karabin?
O!
I namierz kąt.
Teraz jest misja snajperska. Mam nadzieję, że tu nam się nie będzie zacinać.
Celuj w silnik. Podłączę cię do kanału radiowego, którego używa CP.
Dobrze. Musimy wycelować.
Konwój Connors, jaki macie status? Odbiór! Na razie dobrze, droga jest wolna.
O, musimy... To jest... O Jezu, co ja zrobiłem? Uff. O Boże. A zasadniczo rzecz biorąc, mamy do czynienia ze snajperką. Musimy wycelować w silnik tego samochodu, bo ogólnie wszyscy pamiętacie, dlaczego to robimy, prawda? O, podmienili teksturkę. Otóż siostra głównej bohaterki, którą gramy, została złapana przez policję za morderstwo, którego nie popełniła, kto by się spodziewał. W każdym bądź razie naszym zadaniem jest ją uratować, ona była przewożona w tym konwoju, więc tam się właśnie udajemy. A to był przez chwilę moment, w którym miałem za pierwszym razem déjà vu ten korytarz, bo już było coś takiego w jednym z poprzednich rozdziałów. Uhu! Nie zaskoczyłeś mnie, wiedziałem, że tu będziesz. Dawaj broń. Ogólnie teraz już jak odkryłem, że broń jest w tej grze naprawdę bardzo użyteczna, to przechodzę w tryb Rambo i zabijam wszystkich. No niestety, taki już jestem. Śmierć się dobrze sprzedaje. Już nic na to nie poradzę. Żyj shotguna. No, nawet całkiem płynnie chodzi. Czy całkiem płynnie, niektórzy by po prostu się poskarżyli, że 30 FPS-ów to skandal. Ale dla mnie to jest normalka, ja wcale więcej nie potrzebuję w grach. I moja ulubiona broń, a więc zwykły karabin. Teraz tutaj... Trzeba zejść 3 piętra w dół.
Okej, jeszcze jedno pięterko? Tak, oczywiście, że jeszcze jedno pięterko, bo czemuż by nie. Wow! Nie pamiętałem tego gościa. Daj mi swoją broń. Oczywiście zmieniam broń za każdym razem, bo no, amunicja jest ograniczona, nie? Nie ma żadnego licznika, ale jest. Jezu! Uff, ale mi zrobił krzywdę. On ma jakiś taki specjalny karabinek fajny. Jak go zabiję, to go wam pokażę. Nie zabiję go. Skończy mi się amunicja. Zgińże wreszcie! O tym mówiłem. Tu jeszcze zostawiłem, w tym trochę było amunicji. Ciągły ostrzał. To jest to, co lubicie. Pościgi i wybuchy. Zgińże, cholero! Dobrze. Dobrze, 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 dobrze. To było magiczne zaklęcie. Jak je wypowiadam, to wszyscy giną. Zgińże, cholero! Tadam! Dobre to zaklęcie. Gdzie jest jeszcze jeden kościół? A. Zgińże, cholero! <laughs> I koniec rozdziału, proszę państwa. Ktoś jeszcze do mnie strzelał, mogłem go zginąć, że cholero. Będziemy mieli filmik, o tak, teraz jest filmik, ja komentuję, tak nie było od któregoś tam odcinka serii. Było od czwartego chyba, ale nie jestem pewien. To jest, wiadomo, tutaj ten rozwalony samochód, to tośmy go rozwalili, nawet całkiem płynnie poszedł ten odcinek.
Kate.
To jest Kate.
Kate.
<laughs> To jest w ogóle, ich rodzice musieli mieć wielką wyobraźnię.
Effie, nie mogę uwierzyć, że tak się dla mnie poświęcasz.
Kate i Faith.
Tyle ci byłam winna, Kate.
Powinienem siedzieć cicho chyba, bo jest filmik.
Weź to. To Merc, przyjaciel, wyprowadzi cię stąd. Ja wezmę na siebie niebieskich, potem się odszukamy, okej?
No dobra. To myśleliście, że to koniec filmiku, a nieprawda. Musi być wzruszająca scena.
O Boże!
Który? Jest wielu bogów.
Mek!
Nie mogłem ich powstrzymać.
<laughs> A jak sądzicie, dlaczego mówiłem o śmierci?
Zabrali. Ale część z nich dorwałem.
Dokąd poszli?
Do nieba.
Mówili coś o wieży.
Siedzibie burmistrza?
A żebyś wiedziała. Zaraz zobaczycie, ta siedziba jest zarąbista. Dobra, szacunku trochę, on umiera.
Cholera, Merc. Wezwę kogoś. Lekarza.
Nic z tego, Faith.
Przepraszam, Merc. Przepraszam.
Nie, nie przepraszaj. Nie daj tym zasrańcom wygrać.
Nie pozwolę.
Dobre ostatnie słowa. Dobre, nie daj tym zasrańcom wygrać.
Obiecuję.
Dobre ostatnie słowa.
A, no jeszcze dzięki mała. Wolę nie daj tym zasrańcom wygrać. O, jak się przytula. To jest ta wieża. A zobaczycie, jak ona wygląda w rzeczywistości, to znaczy w grze oczywiście. Tam, to, tam, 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 tam. Wow, jakie to jest bydle. Kurna. U nas w Polsce prezydent mieszka w Belwederze, a tutaj nawet burmistrz miasta ma taką zarąbistą wieżę. Chciałbym mieć taką wieżę. Dobrze, to jest wyzwanie dla nas na następny odcinek. Ja dziękuję wam bardzo serdecznie, że byliście ze mną w tym odcinku. Mam nadzieję, że w przyszłym nie będzie takich lagów zbytnio, bo to będzie już chyba ostatni odcinek. No dobrze, to dziękuję wam bardzo serdecznie za uwagę. Pokój nad Izraelem.